Witajcie! Dzięki Wiolecie mam okazję, właściwie miałam okazję przetestować kilka zapachów od włoskiej marki L'Erbolario. Oto są te próbeczki, te małe testerki. I od razu powiem Wam, że to będzie ciężki film, ponieważ z tych siedmiu zapachów tak naprawdę tylko jeden mi się spodobał. Ha! <laughs> Jeżeli Was nie zniechęciłam, zostańcie koniecznie ze mną, posłuchajcie, o jakich zapachach Wam opowiem i cóż takiego ja Wam na ich temat powiem. Włoska marka, która na rynku działa bodajże od dwa tysiące dziewiątego roku, w każdym razie wtedy na pewno powstały pierwsze perfumy. Mówię tutaj o wodach perfumowanych. Gdy mieszkałam tam, powiem Wam, że widywałam sklepiki, ale raczej nigdy nie zaglądałam do środka jakoś tak, wiecie, na dystans. W każdym razie teraz, kiedy nadarzyła się okazja i po tych kilku recenzjach, które zobaczyłam na YouTubie, głównie u Anecznika, pozdrawiam Cię, Aniu, Ty jesteś tam na miejscu, wiesz, ma, więc masz okazję testować te zapachy ym, dużo, dużo lepiej, szybciej niż my tutaj. Choć wiem, że w Polsce też można je kupić, jest oficjalna strona, więc wrzucę ją może Wam w opis, jeżeli będziecie zainteresowani, pójdziecie, zobaczycie, cóż tam takiego ciekawego mają, bo oprócz perfum jest właściwie wszystko, wszystko do nich, więc kto na co ma ochotę, ten może tam sobie to znaleźć. W każdym razie yy, będę Wam wrzucała oczywiście flakony, oczywiście nutki zapachowe, żebyście sobie zobaczyli, jak to będzie wyglądało. Powiem Wam moje wrażenia. I tak jak Wam wspomniałam na początku, hmm, gdybym miała kupować może jeden, może jeden z tej całej kolekcji, o której dzisiaj powiem. W każdym razie zacznę od tego, że to są zapachy, które wszystkie, właściwie wszystkie mają takie bardzo ostre otwarcia, takie dosyć nieprzyjazne dla mnie, dla mojego nosa. Dopiero po kilkunastu sekundach jestem w stanie przyłożyć nos i wywąchać te nuty zapachowe. Nie wiem dlaczego. Wszystkie mają takie dziwne, dziwne otwarcie. Zacznę od Melograno, czyli granat. Jest to zapach, który ma w sobie mandarynkę, cytrynę, granat, czerwoną porzeczkę, różowy pieprz i piżmo. To powinny być perfumy owocowe, piżmowe, takie troszeczkę drzewne. Powiem Wam, że na mojej skórze na samym początku bardzo, bardzo mocno wybijało się wybijał się ten różowy pieprz połączony z granatem i niemalże natychmiast weszło mocne, zdecydowane piżmo. Dla mnie to otwarcie było bardzo intensywne, bardzo silne. <laughs> Nie spodziewałam się czegoś takiego. Każdy z tych zapachów mam na skórze. Są już tutaj dwie godziny, więc takie wrażenia teraz już przy okazji, jak to wygląda po tym czasie. Ta ostrość zniknęła, całe szczęście zniknęła. One po kilku minutach są łagodne, wszystkie, wszystkie łagodnieją. Tak samo jest w tym wypadku, ale ta nuta granatu i piżma wybija u mnie najmocniej. Później nie widzę tutaj jakichś wielkich zmian w nich i powiem Wam, że dla mnie to są takie, <laughs> śmiać mi się trochę chce, ale dla mnie to są perfumy, które nosiłabym, gdybym miała je nosić, to nosiłabym je jesienią i zimą. Nie zrobiły na mnie jakiegoś większego wrażenia. Kolejne, o których Wam opowiem. Papavero Soave, czyli słodki mak. Prześliczna butelka, bardzo zachęcająca. Myślę sobie, hmm, będzie pięknie. Mamy tutaj bowiem akordy kwiatowe, słodkie i pudrowe. Nutki. Głowienka, brzoskwinia, mandarynka, czerwony mak, dzięgiel, jaśmin wodny, ylang ylang, lilia, płatki róży, neroli, bez, bursztyn, paczula, wanilia, drzewo sandałowe i piżmo. I powiem Wam, że otwarcie totalnie, absolutnie mnie zaskoczyło. Bardzo, ponieważ poczułam taką apteczną, mocną nutę, taką zielarską nutę yy, syropu pozbawionego słodyczy. Kojarzycie? Kojarzycie? Kojarzycie te klimaty? No właśnie, tego to ja się, moi drodzy, nie spodziewałam. Chociaż gdy spojrzę na nuty, no powinno mi to coś więcej powiedzieć, ale ten słodki mak mnie trochę zmylił, przyznam się Wam szczerze, i nie podobało mi się. Było dziwnie, zresztą ten zapach był dziwny, no przez pierwszą godzinę był bardzo dla mnie dziwny, bardzo taki przeszkadzający, taki zwracający na siebie uwagę, ale nie w tym pozytywnym znaczeniu. Widzicie, no nie jest dobrze, nie? No ale moje przemyślenia, słuchajcie, moje przemyślenia. <laughs> Mówię, dostałam te próbeczki, mówię, zrobię sobie film, zrobię, opowiem. W każdym razie, brakowało w nim harmonii. Teraz on się już uspokoił, jest przyjaźniejszy, ten mak również jakoś tak, właściwie nawet nie wiem, czy to jest mak.
Nie ma w każdym razie tego aptecznego wydźwięku, ale też zapach stał się słabszy. Naprawdę dużo, dużo, dużo słabszy. Później mamy Bouquet d'Oro, czyli złoty bukiet, w którym znajdziecie wanilię, fasolę tonkę, heliotrop, bursztyn, irys, kwiat pomarańczy. Akordy takie waniliowe, pudrowe, tak bym powiedziała. Patrząc na nutki, myślę sobie, będzie przyjemnie. I faktycznie jest takie słodkawe, przyjemne otwarcie, słodkawo-waniliowe, z wyraźnym, wyraźnie zaznaczonym irysem i heliotropem na mojej skórze. Ja mam je tutaj i powiem Wam, że na początku tego nie czułam, ale po kilkunastu minutach ten zapach zaczął mi przypominać Hypnotic Poison. Oczywiście Hypnotic Poison jest bardziej rozbudowany, jest zmienny, tam się dużo, dużo, dużo więcej dzieje. To nie jest absolutnie klon, to nie jest absolutnie jakaś inspiracja, nic z tych rzeczy. Jest po prostu wydźwięk podobny do tego, jaki czuję, wąchając Hypnotic Poison po pewnym czasie, po pewnym czasie. I powiem Wam, że jestem troszeczkę zmieszana, bo początek naprawdę mi się podobał. I byłam zaskoczona, że on skręcił w tą stronę. Nie jest to zapach, yy, który by mnie odrzucał. Tak jak w przypadku tych dwóch pierwszych, gdzie powiedzmy czułam respekt, czułam dystans, nie miałam ochoty na jakieś większe testowanie. Tutaj w tym wypadku myślę, że skłonna byłabym je ponosić dłużej. Choć mówię, początek bardziej mi się spodobał. No i teraz przechodzimy do Frangipani. Frangipani yy, o akordach cytrusowych, ambrowych i kwiatowych. Jest to zapach, w którym znajdziecie mandarynkę, bergamotkę, plumerię, bursztyn i cedr. I powiem Wam, że z nich wszystkich on miał najdelikatniejsze i najpiękniejsze otwarcie. Do tej pory, tak, z tych, o których Wam powiedziałam. Mam je tu. I ten zapach również nie zapowiadało się na to, ale ten zapach troszeczkę przypomina mi Libre. E, dziwne. <laughs> Tutaj Poison, Hypnotic Poison, tutaj Libre. Czyżby jakieś nawiązania? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Naprawdę. W każdym razie oczywiście jest słabiej i bardzo żałuję, że zrobiło się słabiej. On tak ślicznie się otworzył.
I myślałam, że w tej swojej pięknocie będzie trwał dłużej, ale on dosyć szybko yy, zaczął gasnąć, co mnie zasmuciło niezmiernie, bo to byłoby naprawdę ciekawe. Butelka jest prześliczna, przepiękna, no prezentuje się naprawdę niesamowicie. Zapach również, tylko szkoda, że tutaj z tymi parametrami tak trochę nie bardzo. No to mam jeszcze do omówienia trzy. Rabarbaro. Akordy zielone, aromatyczne, takie bym powiedziała owocowe. Macie w nich cytrusy, liść fiołka, szafran, kardamon, rabarbar, czarną herbatę, cedr, piżmo, wanilię, bursztyn, fasolę tonkę. Powiem Wam, że ta woda perfumowana ma najbardziej roślinne, najbardziej suche, pozbawione słodyczy otwarcie, bardzo chłodne i powiem Wam, że kojarzy mi się z taką zimną, mocną herbatą. To są w ogóle perfumy idealne, tak mi się przynajmniej wydaje, na lato, na takie ciepłe, upalne lato, ponieważ orzeźwiają niesamowicie. Ten początek jest dosyć ostry, średnio mi się podoba, ale kiedy ta ostrość mija i zostaje ta cudna zieloność, one mi się podobają. Mają tylko jedną wadę. Z nich wszystkich na mojej skórze trwały najkrócej, teraz jest właściwie ślad. Wyczuwam tutaj delikatne piżmo, więc tych dwóch godzin, moi drodzy, nie wytrzymały. No, jest piżmo, ale ja bym chciała tą zieloność, którą dały mi po tych kilku minutach. Ten początek może niekoniecznie, bo było naprawdę za ostro, ale później, ale później było naprawdę miło. Było miło, chciało mi się je nosić, bardzo przyjemnie mi się je nosiło. No i teraz, słuchajcie, czas na wodę perfumowaną, chyba która jest najbardziej znana. Pewnie sknocę nazwę. <laughs> Pewnie sknocę. Meharées. Nie wiem, czy dobrze mówię. W każdym razie dosyć dużo na ich temat można było obejrzeć na YouTubie filmików. Ania też bodajże zrobiła na ich temat film. Jest to kompozycja taka ciepło-korzenna, drzewna, ambrowa.
która na mojej skórze trzyma się dosyć, dosyć dobrze i jednocześnie mi okrutnie przeszkadza. Myślę sobie, co mogło pójść nie tak? Przecież nutki, które tutaj się znajdują, są moje. Lubię je. Bardzo mi się podobają, bo zobaczcie, mamy tutaj cynamon, pomarańcze, bergamotkę, róże, drzewo sandałowe, drzewo gwajakowe, cedr, paczulę, bursztyn, wanilię i piżmo. I tutaj znowu było apteczne otwarcie. Nie wiem, co ja mam z tą apteką L'Erbolario. Może, słuchajcie, od razu gdzieś tam podświadomie <laughs> je kwalifikuję w mojej głowie jako zapachy apteczne. Ech, mocna pomarańcza, róża, cynamon i drzewo gwajakowe. I tutaj powiem Wam, że na mój nos jest zbyt duża walka pomiędzy tymi składnikami, pomiędzy tymi nutkami. On nie jest dla mnie harmonijny. Tutaj jedno wybija się, potem wchodzi drugie i yy, powiem Wam, że kiedy je wącham, poczekajcie, bo teraz się trochę pogubiłam. To była chyba tutaj. <laughs> To było tu? Nie, to nie było tu. To było tu. Tak, to było tu. No i dalej to jest. Jest ten cynamon, który tutaj u mnie, on siedzi, on siedzi <laughs> bardzo dobrze siedzi. I teraz już chyba piżmo. Wcześniej było drzewo gwajakowe, ale to takie, wiecie, dla mnie pozbawione harmonii. Ubolewam, bo mówię, one się trzymały bardzo, bardzo dobrze, zresztą do tej pory się trzymają. Była tylko mała zawieszka, wiecie, gdzie, gdzie co nałożyłam, bo zapachów siedem. I no szkoda, szkoda. Nie są to moi faworyci. Na sam koniec, pewnie zupełnym przypadkiem, mamy ostatni zapach, który spodobał mi się najbardziej. Jest to rosa, czyli róża. Zapach świeży, kwiatowy, który ma w swoim składzie geranium, fiołek, frezję, różę damasceńską, jaśmin wodny bodajże i białe piżmo. Chyba że tutaj coś pomyliłam. W każdym razie powiem Wam, że otwiera się przepięknie. Świeżo, zimno, tak lekko, bym chciała nawet powiedzieć lodowato. Idealne na lato, też na pewno pięknie odświeżą i w przeciwieństwie do e, rubarbaru, rabarbaru po naszemu, one trwały dłużej.
Mam je tutaj. Bardzo spodobało mi się, spodobała mi się ta róża, która tutaj została podana, bo była świeża, zimna, taka chłodząca i ta róża została podbita frezją. Powiem Wam, że nawet taką zbliżoną do naturalnej frezji, co mnie ujęło. Spodobało mi się. Zapach piękny, świeży, kwiatowy, bardzo taki orzeźwiający. I z nich wszystkich, gdybym miała kupić, to właśnie bym się skusiła na nie. Tak to wygląda, moi drodzy. Było szybko. Nie wiem, jakie są Wasze wrażenia o tych zapachach, czy też je sprawdzaliście, czy je testowaliście. Powiem, że ceny hmm, na mój gust, jeżeli chodzi o jakość, znaczy może inaczej, parametry w stosunku do ceny to jest troszeczkę, troszeczkę wysoko. Ta cena jest no, zbyt wysoka, bym powiedziała nawet. Nie wiem, to jest tylko moja opinia, jaka jest Wasza. Jeżeli je znacie, dajcie mi znać w komentarzach, co Wy myślicie. Prezentacje flakonów są śliczne. Prezentacje kartoników są naprawdę śliczne, piękne, doprecyzowane. Zapachy trochę słabe. Trochę. W każdym razie ja Ci, Wioletko, bardzo serdecznie dziękuję za te Twoje szczęścia, które mi tutaj wysłałaś. Odsyłam je do Ciebie. Testuj dalej. Ja mówię, może się pochylę nad tą ostatnią kompozycją, czyli Rosa, a reszcie podziękuję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w tym dosyć niefortunnym filmiku. Takie też się będą u mnie, słuchajcie, pojawiały. Mam tutaj jeszcze do przetestowania, do zaprezentowania dwie inne marki. Na jedną, o jednej chciałam już zrobić film w zeszłym roku, ale tak jakoś, słuchajcie, schodziło, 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 że i notatki pogubiłam i muszę się do całej imprezki przygotować raz jeszcze. Ta druga, jestem już po testach, ale zapachy również podobają mi się tak średnio. <laughs> Mam problem z takimi filmami, bo wiecie, ja mam u siebie to, co mi się podoba. Lubię mówić o zapachach, które mi się podobają. A tutaj tak muszę iść delikatnie na kompromis w tym momencie, bo jakiejś wielkiej miłości nie ma. Staram się być obiektywna, ale strasznie ciężko być obiektywnym, kiedy perfumy są tak naprawdę kwestią bardzo subiektywną. Zresztą Wy o tym wszyscy bardzo dobrze wiecie. Każdy z nas, nawet ten sam zapach może odbierać zupełnie inaczej. Na każdym z nas mogą wybijać inne nutki. Każdy z tych zapachów raz może nam się podobać, za jakiś czas niekoniecznie.
Zresztą, zresztą wy o tym wszystkim bardzo dobrze wiecie. W każdym razie czekam na Wasze komentarze, napiszcie mi, co Wy myślicie w temacie i pozdrawiam Was do następnego razu. Cześć!